Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo gorąco i serdecznie z naszego sklepu Wedkarz.pro, który mieści się w Radomiu na ulicy Przemysłowej 11. Do naszego większego asortymentu zapraszam Was do naszej strony. A dzisiaj chciałem Wam przedstawić nowość od firmy Jaxon, czyli kołowrotki z serii Samson. A więc moi drodzy, chciałem Wam pokazać nowość na rok 2025, kołowrotki Samson, które są tutaj, no moim zdaniem, zacznijmy może od takich organoleptycznych pierwszych wrażeń. Biorąc kołowrotek w ręce, od razu czuć zimno, czyli jest zbudowany jakiś taki metaliczny stop, czyli na pewno konstrukcja będzie mocniejsza, płynna, bardzo płynna, można powiedzieć nawet i maślana praca. No, czuć od razu, że ten kołowrotek jest troszeczkę lepszej półki i z informacji, które mam, jest na niego udzielona pięcioletnia gwarancja, czyli możemy być już troszeczkę spokojni na dłuższy czas o funkcjonowanie i użytkowanie tego kołowrotka. Cała seria jest z przeznaczeniem do ultralekkiego i lekkiego wędkowania białorybów, pstrągów, okoni, aczkolwiek większe modele, takie jak 3000, na pewno nadadzą się już do troszeczkę cięższego również łowienia jak szczupak, może nawet i sandacz. Precyzyjny wielołożyskowy mechanizm z górną regulacją hamulca. Na pewno będzie nam dużo łatwiej ustalić walkę z każdą rybą. Trzeba dodać, że bardzo płynnie pracuje, no i ładnie nawet brzęczy przy zwijaniu, przy wyciąganiu plecionki ze szpuli. Warto też dodać, że design, w jaki jest kołowrotek, że tak powiem, ubrany, czyli taki siwy, ciemny kolor z czerwonymi wstawkami, wydaje mi się, że do większości wędek marki Jaxon będzie idealnie pasować, bo jest czarny. Czarna większość kolorystyk, także do sumum, ewentualnie jakichś Red Windów na pewno będzie bardzo ładnie współgrać. Kołowrotek posiada system blokady wstecznej, czyli nie mamy tutaj tego dzyndzelka, którym możemy sobie regulować. Jest już po prostu na zawsze, że tak powiem, bieg wsteczny wyłączony. Co warto też dodać, korbka tego kołowrotka jest wykonana w systemie CNC i jest wkręcana bezpośrednio w korpus, czyli taki styl amerykański. Można sobie ją wkręcić i już mamy kołowrotek gotowy do pracy. Szpula oczywiście w tym kołowrotku jest wykonana z aluminium i pomieści tutaj cieniutkiej plecionki naprawdę dużo. Każda z tych szpul jest troszeczkę głębsza, więc możecie też spokojnie nawinąć dużo więcej plecionki niż będzie Wam potrzeba.
Ok, moi drodzy, co jeszcze warto wspomnieć tutaj? Kołowrotki, które dostaliśmy do prezentacji, mam w trzech wielkościach, czyli 1000, 2 oraz 3. Jest jeszcze 3000 match, aczkolwiek nie dojechał do nas, żebym mógł Wam zaprezentować. Domyślam się tylko, że płytksza powinna być szpulka. Co warto jeszcze powiedzieć z parametrów technicznych o kołowrotkach Samson SXM? Mianowicie to, że są uzbrojone w 7 łożysk. Wydaje mi się, że w zupełności wystarczy. Naprawdę bardzo ładnie kręcą. Przełożenie tych kołowrotków jest 6,2 do 1. Waga kołowrotka 3000 to 250 gram. Kołowrotka 2000 to 210, a kołowroteczka o wielkości 1000 jest to 205 gram, więc naprawdę lekkie kołowrotki, bardzo smukłe, pięknie się prezentują, pięknie pracują i miejmy nadzieję, że będą w równie doskonałej cenie, jak wyglądają. A więc słuchajcie, moi drodzy, chcieliśmy tutaj sprawdzić, czy kołowrotek może być dla lewo- i praworęcznych. Oczywiście jest taka możliwość. Po tej stronie trzeba odkręcić tylko zaślepkę i rączkę wykręcamy sobie z lewej strony i da się wkręcić ją z prawej, więc nie będzie problemu dla osób, które są leworęczne. Pierwsze organoleptyczne wrażenie, biorąc kołowrotek do ręki. Czuję, że jest zimny, czyli jakiś dodatkowy stop metalu na pewno został użyty przy konstrukcji. Nie jest to jakiś tam totalnie plastik, nie powinno uszkodzeniom większym ulec cała konstrukcja. Bardzo płynnie pracuje, 7 łożysk na pewno pomaga w tym, żeby nie zatrzymać się bez powodu. Mamy brak hamulca wstecznego, czyli dodatkowa rzecz, która nam się może popsuć. Nie popsuje się, jest to bardzo ważna sprawa. Kołowrotek uzbrojony w rączkę CNC, którą możemy wykręcić i wkręcić sobie po drugiej stronie. Aluminiowa, bardzo lekka szpulka, która pomieści bardzo dużo cienkiej plecionki. Górny hamulec dosyć precyzyjny, bardzo precyzyjny. I cicha, ładna grzechoteczka. Cóż więcej trzeba dodać? Kołowrotek pięcioletnią gwarancją, przełożenie 6,2 do 1. Myślę, że powinno zaspokoić najbardziej wybrednego wędkarza. Cały asortyment firmy Jaxon, wszystkie kołowrotki dostępne na naszej stronie wedkarz.pro. Pamiętajcie zostawić subskrypcję, może jakiś komentarz po sobie. Będzie to dla nas dodatkowy kop do działania. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, cześć.